Marcin Janas, trener drużyny Unii. Trenerze, gratulacje za wygraną, chociaż łatwo nie było. Niby Beniaminek, a bardzo trudno było te punkty wręcz wyszarpać.
Tak, łatwo nie było, cieszę 3 punkty. Gratulacje dla naszego zespołu, bo do końca grali. Jak nawet Legionowo złapało drugie życie, to się nie załamaliśmy, tylko graliśmy konsekwentnie i zrobiliśmy z powrotem przewagę, którą już gdzieś tam do końca dowieźliśmy. A spodziewaliśmy się takiej walki ze strony Legionowa, bo no to jest Beniaminek, który ma 0 punktów w tej chwili i w każdym meczu po prostu walczą o życie, żeby na koniec sezonu nie spaść z ligi.
Jak pan odbiera grę w obronie dzisiaj swojego zespołu? Sędziowie podyktowali przeciwko wam aż 9 rzutów karnych.
No, robiliśmy błędy, rozmawialiśmy o pewnych rzeczach. Na początku bardzo źle graliśmy, straciliśmy chyba 15 bramek do przerwy, z tego co pamiętam. I to jest za dużo i nie możemy tak grać w obronie. Mieliśmy pewne rzeczy powiedziane, no później w drugiej połowie Legionowo wyszło w 7 bez bramkarza. Też gdzieś tam daliśmy podać do koła, gdzie sobie mówiliśmy, żeby tego nie robić, no ale jakby musimy wyciągać wnioski i już myśleć o następnym meczu.
3 punkty to 3 punkty.
Tak, 3 punkty bardzo cieszą na końcu w tabeli.